Prawo jazdy mam od 6 lat już i jeżdżę od momentu, kiedy zdałam prawo jazdy. Nigdy nie dostałam żadnego mandatu. Na co dzień korzystam z samochodu. Był moment, kiedy miałam dwie prace i studia i bez samochodu nie dało się funkcjonować. Najstraszniejsze w tej całej sprawie było to, że ja nieświadomie jeździłam samochodem. Kiedy miałam zabrane w styczniu prawo jazdy, to cały czas korzystałam z samochodu. To był ten czas, bo to był luty, marzec, kiedy nie miałam prawa jeździć samochodem, ale nieświadomie korzystałam z niego.
W styczniu tego roku Paulina Lubowicka miała przekroczyć prędkość przy ulicy Sobieskiego w Warszawie o 50 km na godzinę. Podczas kontroli stołeczni policjanci wystawili mandat 400 zł i dali kierowcy 10 punktów karnych. Prawo jazdy zawieszono automatycznie na 3 miesiące. Problem w tym, że jak twierdzi Paulina Lubowicka, w dniu, w którym popełniono wykroczenie i wystawiono mandat, nie było jej w Warszawie.
To jest ta sala, w której 26 stycznia bieżącego roku o 11 pisałam egzamin, czyli w momencie, kiedy w Warszawie został wypisany na mnie mandat za przekroczenie prędkości o ponad 50 km na godzinę. A ja siedziałam sobie tutaj i pisałam egzamin na Uniwersytecie Morskim w Gdyni. Spędziłam tutaj półtorej godziny. Od razu po egzaminie poszłam do pracy, w której byłam od 15 do 22, więc nie ma możliwości, żebym była tego dnia w Warszawie.
24-letnia Paulina Lubowicka od 8 lat mieszka, uczy się i pracuje w Trójmieście. O tym, że dostała mandat za przekroczenie prędkości, dowiedziała się przypadkowo, dopiero 5 miesięcy później.
Zainstalowałam sobie aplikację mObywatel, wprowadziłam tam swoje dane i zobaczyłam, że w prawie jazdy mam status blankietu zatrzymany.
Zdziwiłaś się?
Bardzo, bardzo się zdziwiłam. Na początku myślałam, że to jest zwykła pomyłka, ale później weszłam dalej w punkty karne i okazało się, że na moim koncie jest jeszcze 10 punktów karnych. I jak tam się dalej wejdzie, to widać, że właśnie dostałam mandat w Warszawie w styczniu, kiedy pisałam egzamin.
Bo nie byłaś w Warszawie w tym dniu, tak? Ale może byłaś kilka dni wcześniej, kilka dni później. Ten mandat jakby został wystawiony z opóźnieniem.
Nie, niemożliwe. Dodatkowo mam tutaj informację o pojeździe, który przekroczył tą prędkość i ani nie znam modelu samochodu, ani tym bardziej rejestracji, także no niemożliwe to było.
Z informacji zawartych na koncie Pauliny Lubowickiej w aplikacji mObywatel wynika, że prędkość przekroczono samochodem marki Skoda zarejestrowanym w podwarszawskim Pruszkowie. Rzecznik prasowy Komendy Stołecznej Policji nie chciał rozmawiać przed kamerą na temat wystawienia mandatu. W mailu poinformowano nas, że Wydział Ruchu Drogowego Stołecznej Policji wyjaśniał sprawę, a zebrane materiały w związku z podejrzeniem zaistnienia przestępstwa przekazano do Prokuratury Rejonowej Warszawa-Mokotów. Tu jednak pojawił się kolejny problem. Od 3 miesięcy prokuratorzy nie zdecydowali, która dokładnie prokuratura ma zbadać, czy doszło do kradzieży tożsamości pani Pauliny.
Wie pani, dla mnie sprawa jest prosto oczywista. No, policjanci dysponują informacjami, kiedy doszło do popełnionego wykroczenia, znają markę pojazdu, miejsce, numer rejestracyjny, a więc to jest kwestia czasu, kiedy policja, prokuratura zapuka do drzwi tego sprawcy wykroczenia, sprawcy tak samo przestępstwa, bo myślę, że będzie ona podejrzewana o popełnienie przestępstwa skodyfikowanego w artykule 270 kodeksu karnego, więc przerabianie, podrabianie dokumentu, bo przecież złożyła fałszywy podpis na blankiecie mandatu karnego kredytowanego, więc przyznała się do winy.